Cześć, Mateusz z tej strony. Lecimy dzisiaj z kolejną dawką newsów, bo od ostatniego odcinka trochę nam się tego zebrało. Wręcz mieliśmy taki mały wysyp nowości zegarkowych. Ale zanim przejdę do omawiania tych newsów, to chciałbym Wam jeszcze raz podziękować za ten miesiąc, za ten ponad 1000 subskrypcji, no i za ostatni odcinek, za Wasze komentarze, które, no przyznam szczerze, wybiły mi z głowy wiele wątpliwości, które miałem odnośnie tego mojego nagrywania. Także dzięki, naprawdę to doceniam. Dobra, lecimy z newsami. Piaget wypuścił Polo 79, złoty zegarek inspirowany tymi klasycznymi zegarkami Polo z lat 70. i wow, wygląda to naprawdę obłędnie. Ja od dawna choruję na klasycznego Polo. Miałem tylko problemy z tymi rozmiarami. Rozumiem te mniejsze rozmiary z tamtych lat, niekoniecznie chciałbym je nosić, jakoś źle się czuję z zegarkami mniejszymi niż 36 mm. Tutaj dostajemy 38 mm i w automacie zamiast mechanizmu kwarcowego i już Wam pokażę, jak wygląda ten mechanizm, bo wygląda no, obłędnie. Jest to mechanizm z mikrorotorem. No wow, <laughs> naprawdę, naprawdę wow. Piaget zrobił tutaj naprawdę niesamowitą robotę. Moja choroba na Polo jeszcze się wzmocniła po obejrzeniu serialu Tulsa King ze Slyem Stallone. Oprócz Vacherona 222 jest to chyba mój ulubiony projekt z tamtych lat. Jest jeden problem, tylko cena. Słuchajcie, cena. Cena to 73 tysiące dolarów. Za 200 gramów złota. Zegarek posiada 200 gramów złota, kosztuje 73 tysiące dolarów. 200 gramów, zaraz czekajcie, sprawdzę, ile kosztuje dzisiaj złoto. Dzisiejsza cena gramu złota 65 dolarów. Kalkulator, proszę, 65 dolarów razy 200, 13 tysięcy dolarów złota mamy w tym zegarku. Czyli on nawet zakładając, że byłby ze stali i że stal nic nie kosztuje, to kosztowałby 60 tysięcy dolarów. No <laughs> to jest naprawdę cena zaporowa. Nie sądzę, żebym kiedykolwiek na ten zegarek się połasił, ale wizualnie to jest takie 10 na 10 moim zdaniem. Podejrzewam, że większość z Was nie lubi tych zegarków w takiej stylistyce.
Jest dość kontrowersyjna, ale u mnie trafia w jakiś czuły punkt. Zegarek mi się bardzo, bardzo podoba. Dalej mamy nowe Nomosy z czarnymi tarczami i ta premiera mnie zaskoczyła. Zaskoczyła mnie w tym sensie, że ja myślałem, że takie Nomosy istniały już <laughs> od dawna. Trochę mi ciężko nadążyć za ofertą Nomosa, za tym, co tam w niej się znajduje. Jeżeli tych czarnych faktycznie nie było, no to fajnie, że są. Zegarki jak to Nomos wyglądają bardzo klasycznie. Tak jak u innych zegarków tego producenta mamy ich in-house'owe mechanizmy, które ładnie wyglądają. To im trzeba na pewno przyznać. To są zegarki z tymi dupkami ładniejszymi niż gdyby tam znajdowała się standardowa ETA i choćby z tego tytułu ja bardzo doceniam to, że ten in-house się tutaj znajduje. Ceny od 3 do 3,5 tysiąca euro. No tanio to już w Nomosie było, jak widać. Znaczy tanio, to nadal ciężko uznać te zegarki za jakieś specjalnie drogie, jak na to, co sobą reprezentują. No ale patrząc z perspektywy tych ostatnich 5 lat, gdy Nomosy to były zegarki raczej poniżej tego progu 10 tysięcy złotych, dzisiaj bardziej zaczynają się od tego progu, no to trochę się zmieniło. Fajne jest również to, że wszystkie mają 50 metrów wodoszczelności mimo tej klasycznej formy, więc zegarki naprawdę nadające się na zupełnie każdą okazję. Christopher Ward wprowadza zmniejszoną wersję Sealandera GMT, czyli ich tego flagowego modelu GMT w 36 mm i to jest kolejny dowód na to, że Christopher Ward jest naprawdę dobry w słuchaniu trendów na rynku. 39 mm GMT to już były zegarki tak dość skromnie wymiarowane. 36, no myślę, że wypełniają jakąś niszę na rynku. Ja nie kojarzę w sumie zegarków GMT w tym rozmiarze na rynku, zwłaszcza w tych bardziej dostępnych cenowo. Fajna, fajna premiera, naprawdę. 900 euro cena, czyli coś w okolicach pewnie 900 funtów, przepraszam. Na nasze będzie pewnie około 5000 złotych. Wyglądają fajnie. Jeszcze nie widziałem na żywo tej nowej bransolety stylizowanej trochę na Jubilee. Wizualnie super premiera. Tag Heuer zaskakuje kolejnym chronografem w tej ich nowej kopercie typu Glassbox. Glassbox, czyli z tym takim bardzo wypukłym szkiełkiem.
Tym razem jest to model Dato Glassbox, odnoszący się do jednego z ich bardziej takich kultowych chronografów z przeszłości. Chronografów wyposażonych wyłącznie w centralną wskazówkę stopera sekundową i 30-minutową tarczę również do stopera, czyli nie mamy tutaj płynącej sekundy takiej działającej cały czas i datę po lewej stronie. Fantastyczny zegarek, naprawdę wygląda świetnie. O, tutaj możecie zobaczyć protoplastę. Spójrzmy jeszcze tylko na cenę. Zegarek ten ma 100 metrów wodoszczelności. Cena to 6,5 tysiąca franków szwajcarskich. No, trzeba od tego odjąć te 20% rabatu, który póki co dalej dostaniecie na zegarki Tag Heuera. Bardzo fajna premiera, ale te glassboxy to dla mnie jedne z nielicznych zegarków, które wolałbym w większym rozmiarze. To jest niby te perfekcyjne 39 mm, które w teorii na mój nadgarstek powinno być rozmiarem idealnym, ale na ręce jakoś to leżało jak bardzo mały zegarek. Zwłaszcza dodając do tego wszystkie te subtarcze chronografu, miałem wrażenie, że on powinien być o te 2 mm większy. Być może ta wersja pozbawiona dwóch dodatkowych subtarcz wyglądałaby inaczej, nie wiem, chętnie przymierzę. Bulgari Octo Finissimo w żółtym złocie z niebieską tarczą. I kolejny raz muszę <laughs> powiedzieć wow. Uwielbiam Octo Finissimo. To są zegarki, które trzeba przymierzyć, trzeba zobaczyć na nadgarstku. Robią niesamowite wrażenie, a ta wersja z niebieską tarczą w żółtym złocie wygląda naprawdę fenomenalnie. Spójrzmy tylko na cenę 49 tysięcy euro, ale podejrzewam, że tutaj tego złota jest sporo mniej niż w omawianym Piagecie, więc no nie podejmuję się tutaj wyliczania, ile ten zegarek powinien kosztować. Mnie się po prostu bardzo podoba. Kolejny Octo Finissimo, tutaj z tarczą toskańskiej miedzi, <laughs> cokolwiek to znaczy. Zegarek w stali z taką łososiową tarczą. No tutaj akurat nie jestem przekonany co do tej wersji kolorystycznej. Ale nadal jest to Octo Finissimo i nadal pewnie gdybym założył go na nadgarstek, to powiedziałbym wow, chcę. Zegarek kosztuje 15 tysięcy euro. Czyli do złota dopłacamy 30 tysięcy euro.
No dość sporo. Kolejną nowością od Bulgarii jest powrót takiej legendy okrągłego Bulgari Bulgari, zegarka, który bardzo krzyczy stylistyką z przełomu lat 70. i 80. Jest to zegarek również w żółtym złocie. Widać, ta stylistyka lat 80. mocno do nas wraca. Fajnie, spoko. Mnie się te zegarki akurat podobają, ale pamiętam, że nie podobały się zawsze. Musiałem w pewnym sensie dorosnąć do tej stylistyki. Ten tutaj ma 38 mm średnicy, bardzo fajny rozmiar jak na taką kopertę, bo musicie wiedzieć, że taka prosta, okrągła koperta z takimi prostymi uszami, no, nosi się jak większa niż średnica sugeruje, więc podejrzewam, że dla tej estetyki te 38 mm to jest taka górna granica. Cena tego zegarka to 13 tysięcy dolarów. I mechanizm. Co mamy w środku? Mechanizm w środku to jest BVL 199 Automatic z 42 godzinami rezerwy mocy. Zobaczmy, co to jest za mechanizm. Czyli to jest mechanizm przeznaczony wyłącznie do zegarków Bulgarii. Sprawdzam, bo jest po prostu bardzo brzydki. Nie wiem, czy Wam to się podoba, ale ja w tym zegarku to nie chciałbym czegoś takiego. Nie wiem, po co to w ogóle pod tym przeszklonym deklem pokazywać. Zdecydowanie, to jest właśnie ten moment, w którym ja zdecydowanie wolałbym Sellitę 300 i zamknięty dekiel. Wstawić tutaj brzydki in-house'owy mechanizm, który nie daje nam zupełnie nic, bo ani nie ma na co popatrzeć, ani ta rezerwa mocy nie jest w żaden sposób podwyższona, więc to jest tylko minus w mojej opinii. Kontynuując nowości LVMH, mamy Zenitha z Chronomaster Original z potrójnym kalendarzem i to wykonanym w takiej formie, która chyba odnosi się do przeszłości tych zegarków. Tak, mamy tutaj pokazanego jego poprzednika z podobnie rozwiązanym kalendarzem. Mnie się to rozwiązanie nie podoba. Ja uważam, że tutaj na tarczy jest po prostu za dużo. I te malusieńkie okienka z dniem tygodnia i z miesiącem zupełnie mi do tego wszystkiego nie pasują. Faza księżyca spoko, fajnie ona wygląda naprawdę. Cała reszta, no niestety na nie. Podobne rozwiązanie zastosował swego czasu Blancpain w zegarkach 50 Fathoms Bathyscaphe, też z potrójnym kalendarzem.
Ale tam nie było chronografu i to wszystko na tej tarczy jakoś tak sensownie ginęło. Tutaj dzieje się po prostu za dużo. Mnie się ten zegarek no niestety nie podoba. Zegarek kosztuje 13 tysięcy franków, ma rozmiary 38 mm średnicy, 13 mm grubości. Kolejne nowości od Zenitha, czyli rozwijanie linii Chronomaster Sport. Ja o tym rozwijaniu wspominałem w filmie najważniejszych zegarków ostatniego pięciolecia, gdzie ten Chronomaster Sport został wymieniony jako ten, który w dość znaczący sposób wpłynął na postrzeganie marki Zenith. W tych nowych wersjach otrzymujemy zegarek z zieloną tarczą i zielonym bezelem, zarówno na stalowej bransolecie, jak i na zielonym pasku gumowym. I w mojej opinii ten właśnie zielony pasek gumowy, czyli nie zielony, pasek gumowy jest tym, na co czekałem. Bardzo chciałem, żeby te zegarki otrzymały dedykowany paseczek. Ja wciskałem do niego paski do Rolexa i one dość fajnie wchodziły, ale ten tutaj widzę, że jest naprawdę fajnie skomponowany z kopertą. Mamy też wersję z różowego złota z diamentami, która mnie zupełnie nie interesuje. Mamy jeszcze nowości od Hublot, czyli takiej podstawowej marki tego konglomeratu. Zegarki, które no wyglądają jak klasyczne Hublot. Fajnie, że w końcu tym ich domyślnym rozmiarem przestało być 45 mm, a stało się 42 mm. Ta grubość też nie jest jakaś taka zaporowa. I wiecie co, ja bym ten zegarek nosił. Ja naprawdę lubię te zegarki. Pamiętam, mierzyłem jakiś czas temu białą ceramikę. To był naprawdę fajny zegarek, który od razu wywoływał uśmiech na mojej twarzy. Problemem tutaj jest to, że Hublot wzięli sobie chyba zbyt bardzo do serca plan zostania alternatywą dla Richard Mille, bo teraz nie są wyłącznie alternatywą w kontekście wizualnym, ale próbują również być alternatywą w cenie. Kosztują chyba tyle samo, co podstawowe modele Richard Mille. I jeszcze jeden Hublot Orlinski Tourbillon. Zegarek w takim majtkowo-niebieskim kolorze. Wygląda jak zabawka. Kosztuje pewnie jak nie zabawka, już wam powiem ile. Tak, kosztuje 143 tysiące dolarów australijskich. Nie chce mi się przeliczać, ile to będzie w euro lub frankach, ale dużo.
Wygląda jak zabawka, ale nosiłbym. <laughs> Oczywiście gdyby nie ta cena. Mam jakąś słabość do Hublot, do tych designów. Czyli to jest taka słabość na zasadach guilty pleasure. Troszkę jest to cringe'owe, trochę wstydziłbym się opowiadać o tym, jak bardzo mi się podobają, ale jednak poruszają takie wewnętrzne dziecko we mnie i naprawdę lubię ten design. Nigdy tego posiadał nie będę, tak jak wspomniałem, te ceny są z kosmosu. Kolejną nowością, chyba ostatnią na dzisiejszej liście od LVMH jest wskrzeszenie Daniela Rotha, po którym ja się niczego dobrego nie spodziewałem, ale się myliłem. Bo to, co zrobili, to ja jestem pełen uznania. Nie boję się tego powiedzieć, że to wygląda lepiej niż oryginalne zegarki. Dostrzegam tylko dwa problemy. Raz, to był zegarek na zapisy, więc on nie jest dostępny nigdzie w żadnej dystrybucji. Po prostu trzeba było się na ten zegarek zapisać, a dwa, cena to 140 tysięcy euro. Tak, 140 tysięcy franków szwajcarskich, więc jeszcze troszkę więcej. I to trochę jest obrazem dzisiejszej branży zegarkowej. Kto zapisuje się na Daniela Rotha za 140 tysięcy franków? I to nie od producenta, to nie jest niezależny zegarmistrz. To nie jest sytuacja, w której powiedzmy syn Daniela Rotha wykształcił się i postanowił zrobić ręcznie te zegarki tak jak jego ojciec. Tutaj mamy jedną z największych grup zegarkowych, która po prostu postanowiła zarobić na marce, która była odłożona. I ludzie się na to zapisują. Ludzie są w stanie płacić za te zegarki znacznie więcej niż one są warte. Bo one nie są tyle warte, sorry. Vacherona, Patka, Lange dostaniecie sporo, sporo taniej. 140 tysięcy franków to w przypadku tych uznanych marek to już jest teren wysokich komplikacji. Tourbillon nie jest wysoką komplikacją. To nie jest jakieś szczytowe osiągnięcie zegarmistrzostwa. Ludzie zapisują się na to od LVMH. Dla mnie jest to w jakiś sposób szokująca wiadomość. Może źle to ująłem. Szokująca nie jest, bo to było do przewidzenia. Ten rynek wygląda tak już od jakiegoś czasu. Ale jest to wiadomość, którą ciężko mi postrzegać inaczej niż negatywnie. Dobrze, zostawiając LVMH, mamy nowy chronograf Choparda, Mille Miglia. I są to zegarki, które mi... Kurczę, mi one nigdy do kolekcji Choparda nie pasowały.
To nie jest poziom, który koresponduje z tą marką. Ja rozumiem, czemu można je lubić, czemu mogą się podobać. I jeszcze parę lat temu, gdy te zegarki chodziły poniżej 10 tysięcy złotych z drugiej ręki, to fajnie, to były naprawdę dobre wybory. Ale dzisiaj Chopard, który potrafi robić fantastyczne mechanizmy, który naprawdę aspiruje do tej najwyższej ligi, dalej sprzedaje zegarek wyposażony w mechanizm, który wygląda jak jakaś taka podstawowa ETA. To chyba nawet jest ETA. To chyba nawet jest ETA z modułem chronografu. Tak, zegarek pochodzi od ETY 2894 z modułem chronografu. Dokładnie. I to jest jeszcze pokazywane, więc kupując Choparda ja bym naprawdę oczekiwał wysokiego zegarmistrzostwa, a to tutaj to jest taki zegarek klasy Longina, który kosztuje 10 tysięcy euro. Ale jest, wypuścili i macie teraz o nim informację, więc mój obowiązek spełniony. Czapek wypuszcza szkieletowego Antarctique i fajnie, bo wcześniej szkieletowe Antarctique były dostępne wyłącznie w wersji tego high-endowego chronografu. Dzisiaj dostajemy zwykłą time only wersję z szkieletową tarczą i widzę tutaj, że nie ma centralnej sekundy, a mamy małą sekundę. Antarctique to są naprawdę bardzo fajne zegarki. Jedne z najwygodniejszych w tej niszy. Ja nawet kiedyś się zapisałem na ten zegarek i nawet miałem go odebrać, ale troszkę mnie pracownicy Czapka wystawili. Pojechałem do Szwajcarii, a oni zapomnieli tego zegarka przewieźć z fabryki do butiku. Zaproponowałem, że mogę się pojawić 2 czy 3 dni później. Oni powiedzieli, że to jest za mało czasu, żeby przewieźć zegarek z fabryki do butiku w Szwajcarii. Wiecie, jakby mój klient czekał, to dla mnie jeden dzień byłby wystarczający do przewiezienia zegarka z Polski do Los Angeles czy Tokio. Dla nich było za mało czasu, żeby przewieźć wewnątrz Szwajcarii kilka dni. Więc ja się na tę markę obraziłem, ja już więcej zegarka od nich nie kupię. No ale to nie zmienia mojej oceny tych zegarków. Podobają mi się bardzo. Wersja szkieletowa troszeczkę mniej niż wersje klasyczne, bo one wszystkie miały naprawdę wyjątkowe tarcze i zawsze przyjemnie mi było na te tarcze patrzeć. Sprawdzę tylko, ojej. <laughs> Zegarek kosztuje 38 tysięcy franków. Wow. Dwa razy więcej niż wersja z klasyczną tarczą. No czekajcie, czym ona się różni?
Mamy małą sekundę, czyli została przeniesiona wskazówka sekundowa. No i pewnie tym, że mechanizm musiał być obrobiony z dwóch stron. I to według Czapka kwalifikuje ten zegarek do podniesienia dwukrotnie ceny. No tak, czapki z głów. No i doczekaliśmy się trochę nowości od Grand Seiko. Pierwszą, o której wspomnę, to GMT w 40 mm z taką bordową tarczą. To są zegarki prawie fajne. W sensie fajny jest rozmiar, średnica, bo nic poza tym. To jest zegarek, który ma 15 mm grubości. Ma tę brzydką kopertę sportowych Grand Seiko, której nie lubię. Ma koronkę na godzinie czwartej. Limitka 1300 egzemplarzy, cena 6600 euro. No cena nie jest zła. Za to, co dostajemy, to nie jest zła cena. Dzisiaj za 6000 euro nie kupicie chyba żadnego Rolexa w męskim rozmiarze, więc to jest fajny zegarek za tę cenę, jeśli chodzi o rozważanie jakości, ale wizualnie on mnie się w ogóle nie podoba. Mamy również kwarcowe snowflake'i. Ja jeszcze nigdy tutaj o tym nie wspominałem, ja nie lubię kwarcowych zegarków. Więc tutaj również, cóż mogę powiedzieć. Fajnie, że na tarczy nie ma żadnych napisów ani rezerwy mocy. <laughs> Dziwne, żeby była w przypadku kwarcowego zegarka, ale odnoszę się tutaj do klasycznego Snowflake, który miał tarczę nieco zrujnowaną. Lubię podejście minimalistyczne do tarczy i to tutaj wygląda naprawdę bardzo dobrze. Spojrzę jeszcze wyłącznie na rozmiary. To jest 37 mm na 10 mm, więc bardzo fajnie zwymiarowany zegarek. Natomiast cena wynosi 3800 dolarów za tę męską wersję, czy tę unisex wersję bez diamentów i ponad 5000 za damską wersję z diamentami. Zakładam, że nikt tutaj tej damskiej kupował nie będzie, więc jej nie omawiam. Bardzo ładny zegarek, jeżeli ktoś lubi kwarcowe i jeżeli ktoś lubi taki rozmiar. I ostatni z Grand Seiko już w takim typowym layoutie tarczy z napisem Spring Drive i z rezerwą mocy w kolorze różowym. Jeżeli odczuwaliście braki różowych tarcz na rynku, to proszę bardzo, Grand Seiko dowozi. No nie wiem, moim zdaniem to wygląda bardzo źle. Już nawet nie chodzi o to, czy ja lubię różowe tarcze, czy nie lubię. Widać, że tarcza mieni się w różnych odcieniach. Ta wskazówka zostaje zazwyczaj w tym takim kolorze magenta.
Fioletowe refleksy na indeksach. No to są rzeczy, które ja robiąc zdjęcia zegarka na przykład zawsze staram się redukować, żeby nigdy nie miał takich fioletowych zafarbów na zdjęciu. Nie wiem, to wykracza poza moje poczucie estetyki. A ile dzisiaj kosztują te zegarki? 6800 euro. Chyba troszkę też podrożały w ostatnich latach. I ostatni z zegarków, o którym chciałem wspomnieć, to nowy Balticus. Jeszcze o tym tutaj nie było, prawda? Nowy Balticus, który wygląda nieźle. Oczywiście to jest render, nie zdjęcie. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało na żywo. Mi Gwiezdny Pył chyba też się podobał po zdjęciach. Jak zobaczyłem go na żywo, trochę zdanie zmieniłem. Natomiast ten po zdjęciach wygląda fajnie. Jeżeli byliście ciekawi, co tam u Balticusa słychać, to proszę bardzo, jest nowy chronograf. Dobra, to by było na tyle. Wybaczcie dzisiaj taką luźniejszą formę. Nagrywałem to całkowicie na żywo, bo troszkę mam mało czasu, a tych newsów zebrało się naprawdę dużo, więc nie chciałem sobie robić zaległości. Do zobaczenia następnym razem.